W tym roku po raz pierwszy jednej z książek nominowanych do finału Literackiej Nagrody Europy Środkowej Angelus przyznana zostanie Nagroda Czytelników imienia Natalii Gorbaniewskiej, pierwszej przewodniczącej jury Angelusa. O tym, która z 7 nominowanych książek ją otrzyma, zadecydują czytelnicy w głosowaniu na stronie nagrody. Głosowanie powoli dobiega końca.
Głosować możemy jeszcze tylko przez 2 dni, dzisiaj i jutro. Głosowanie zakończy się o godzinie 23:59.
Po prawej stronie znajduje się aplikacja i tutaj są wymienione i pokazane wszystkie książki. Jest ich 7. Głosowanie jest bardzo proste. Wystarczy wybrać swojego faworyta i zagłosować.
Laureata Nagrody Czytelników imienia Natalii Gorbaniewskiej poznamy 16 października o północy. Szczegółowe informacje na stronie www.angelus.com.pl.